Witam! Alank2 z tej strony. To jest pierwszy odcinek naszej nowej serii z gry Raze 2. Skoro już pierwszą część przeszedłem, najwyższa pora przejść drugą. W nadziei, że będzie lepiej zoptymalizowana. Marzenia. Daruję sobie logowanie się, głównie dlatego, że kiedyś byłem zalogowany. Alank2, 500 kredytów, nieźle. Cover tops, aha. No pewnie obcy. Sporo tego, niech będzie nasz zwykły. Campaign. Armory. Jak zwykle zagram kampanię tylko i wyłącznie ludzi. Equipability. Cloak. Właśnie, od Raze'a dwójki zaczynam mieć już skille do kupienia, potem będzie ich znacznie jeszcze więcej. Equipment, kill bonusy, stuff, ok. Czyli mam więcej amunicji. Broń mam jedną, to nie będę za bardzo kupował. Minus 20% obrażeń. To się zajmę potem. Myślę, najpierw zajmiemy się kampanią. Breaking in. 9 lat od ostatniej inwazji. Nauczmy się, jak się gra razem z naszym towarzyszem. Znaczy, naszym najlepszym naszym żołnierzem, Johnny Rakietą. Militarna grupa żołnierzy. Raze. My nie byliśmy przecież jednym z nich. To my. Unparalleled in skill and strategy. Dziękuję wam. Kiedy zostali pokonani, niestety zombie wirus zmusił do umieszczenia nas w stazie. No niestety obcy wrócili, więc cóż. Mam nadzieję, że zdążę wszystko zrobić, nim wirus mnie zabije. No dobra. Zobaczcie, tutaj coś robiłem jeszcze. Dobra. Wsad, strzałki. Double jump. Oh yeah, jumping pads. Missile, what missile? Muzyka jest zarąbista w tej grze. Ammo. F. Dobra.
Okej. Obcy nadchodzą. Dobra. Co my tu możemy zrobić? Ha! Obcy atakują, panowie. Here we go! Widzicie moje życie? Na lewo od niego tarcza i amunicja. Damn it. Trochę inaczej się strzela z miski niż w jedynce, czuję. Ha. Ups, nie mam już amunicji. Ha. Perfect hit. Au, samoodprawdzająca broń. Jakie paskudne. Ha. Take that. Potrzebuję heala i tarczy. Nie zabieraj mojego leczenia. Ha. Hej, nie jestem aż tak kiepski w tę grę, żeby obcy mi mieli załatwić tak łatwo. Hej. Hej! Dobra. Ha. Dobra. F. Mogę rzucić drugi raz? O, czy rzucił miecz? Just a few more. Czy tylko paru obcych, co nie? Let's show them how it's done. Ha. Ha, jeszcze jednego kupiłem. Zbrojownia. Czy mam jakąś lepszą broń? Zacznijmy od tego. A, bo ja tu mogę zmieniać broń na inne. Pamiętam, że minigun był fajny. Proszę, Highest Alien Commander z jedynki. Drogie. A lepsza rakieta? Nie wydają się być jakoś super lepszy.
No, na razie zróbmy z equipmentu. Coś by się przydało tutaj wziąć. Co ja tak mam tak mało kredytów? Minus 20% obrażeń, kiedy masz tarczę, plus 2 kredyty per kill. <laughs> Target maker. Plus 20% obrażeń do głów. Okolic, krocza i tył i pośladku. Butts. Heads, crotches and butts. <laughs> Śmieszne. No dobra. Kill bonuses. A. Dobra. No ja dość sporo biegał z rakietą, więc resupply jest dobre i nie będę go zmieniał na razie. Potem się bawimy kataną i całą resztą. <laughs> Mogę odbijać pociski kataną oczywiście. Ja będę głównie biegał z rakietą, no nie? Plus 2 kredyty per kill brzmią dobrze na razie. Tak, potrzebuję kasy na razie. Survivor Lookout. Czy ktoś żyje w tej okolicy? Siódemka. Uuu, muzyka się robi interesująca. Zombie atakują, prawda? Gdzie? Gdzie oni są? Muzyka w tej grze robi się lepsza z każdą częścią. Wiecie co, Zosiu, wiesz, ta gra jest tak beznadziejnie zoptymalizowana. Mech. Beznadzieja, no dobra, trudno. Dobra, załatwiony. Więcej was nadchodzi, co? Chodźcie do mnie, zombie. Ha! Hi. Chodźcie do mnie. Tu jest jakiś, wydawało mi się? Okej, szóstka. Podwojenie obrażeń i minigun. Ha. Demit. Nie wiem, co powiedziałeś, na pewno coś mądrego, jestem zajęty strzelaniem. Tarcza mi się przyda. Ups, nie ma amunicji. No dobra.
Nic ci nie pomoże się miniganowi z bonusem do obrażeń. Killing spree. Hej, gdzie on? Wracaj do mnie. Potrzebuję ewakuacji, definitywnie. Headshot. Znaczy ja mogę się tak długo z nimi bawić, ale wiem, że w końcu nie padnie, nie wytrzymam i będzie po mnie. Ups, rakieta. Au, on miał miski. Może shotgun? Mamy shotguna? Headshot z shotguna. Damn it. Wracaj tu. Nóż. Ile amunicji? Mało. Ups, zero nawet. Poszedł. Dobra, dość tego. Damn it. W ogóle ja tylko zginąłem, nasz towarzysz broni jest strasznym przekoksem. A nie, on też raz zginął, było 30 na starcie. Ups. Killing spree. Mam nadzieję, że dużo krytów za to dostałem. Okej, ilość krytów jest śmieszna. Sweep and clear. Mamy miotacze ognia i pancerze ognioodporne, świetnie. Mamy upatrywać żyjących ludzi? Gdzie? W waszych marzeniach? Nikt tu nie przeżył. Mogę od razu powiedzieć.
A, każdy ma po 20 żyć? Ale łącznie jest 60, więc raczej dużo nie zmienia. No i po sprawie płoniesz, płoniesz. Suicide, spaliłem się. Myślałem, że ten pancerz jest w ogóle ognioodporny, chociaż jest tylko trochę ognioodporny. Hej! O, amunicja, rapid fire! Mogę strzelać szybciej, prawda? O, oni są tacy biedni teraz, chodźcie do mnie. Hot, hot, hot! Oj, sorry. Friendly fire, zdarza się. O, survivor. Ktoś przeżył. Ktoś przeżył. Patrzcie. Direct hit, what shield? Oj, przepraszam. No cóż, chyba po nim. No dobra, Trump. Jakiś jeszcze został, prawda? Dziękuję. Cześć. Ha! Gdzie jest ostatni typek? Gdzie jest ostatni zombik, ja was pytam. Chodź do mnie, zombiku. Nagram zaraz soldata przez to wszystko. A czy jakbyście mnie nie lubili, bo nagram ciągle to samo. No dobra. Equipment. Szybka regeneracja zdrowia, odporność na ogień, jednorazowa nieśmiertelność plus 50% maksymalnego zdrowia. Jedno z tych dwóch wezmę, dość szybko. No stąd tutaj nie widzę nic takiego super, ale... No, nie jest takie super, jakbym chciał. Blokowałem jakiś kill bonus, prawda? Splash damage broni niewybuchającej. Ciekawe, jak to zrobiłem. No dobra. Teraz flashback. Byłem na zwykłej podróży do stacji kosmicznej, żeby załatwić roboty, kiedy nagle obcy pojawili się znikąd.
Dlaczego nas zaatakowali? Ej, co się dzieje ze statkiem? Wszystko offline, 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 offline. Escape pods. Operational! Pff. Tego mi teraz potrzeba. Nadchodzą, otworzyć ogień. A, damn it. Miałem taką piękną okazję gościa zdjąć. Damn it. Co się dzieje z moim celownikiem? Nie mam celu, w ogóle nie umiem trafić w cel. Mam trochę amunicji, prawda? Nie, to się... Ciekaw jestem tylko, gdzie jest pasek... A, pod moim życiem jest pasek ładowania umiejętności. Headshot. Z miski. Damn it. Ta umiejętność jest całkiem spoko, muszę powiedzieć. Ha! Ha, dobra. Ups. Damn it. Ej, uwaga na friendly fire, głupie roboty. Ech. Winąłeś tarczę, prawda? Dobra, może nieśmiertelność aż dostanę. No. Chodźcie do mnie, moi wrogowie. Zabity headshotem. O i tak prawie zaraz wygramy. To nie jest deathmatch, tylko team deathmatch swoją drogą. Damn it. <laughs> Boż moje ciało poleciało. Jak nic, zamiast nagrywać kolejny odcinek Raze, zacznę nagrywać Soldata. Tak mnie naszło. Jakiś artefakt znalazł? Jakieś pole siłowe było kompletnie nietknięte. Teraz idziemy odzyskać te artefakty. Equipment. Będę oszczędzał na Medpacka albo Combat Armor, zobaczę. Ale to tyle na dziś. Czemuż by nie, to odcinki nie miały być specjalnie długie. Był z wami Alank2, to był Let's Play z gry Raze 2, a my widzimy się w następnym odcinku. Hej!